Poranek w Wieliczce przywitał mnie spokojem. Powietrze było rześkie, pachniało wilgotnymi liśćmi i tą charakterystyczną nutą jesieni. Przekręciłem kluczyk, silnik zaryczał niskim, satysfakcjonującym dźwiękiem. Włożyłem rękawice, zapiąłem kurtkę, ubrałem kask i ruszyłem powoli przez miasto. Kilka chwil później byłem już za miastem, a przede mną rozciągała się trasa w stronę Dobczyc, jedna z tych, która zawsze sprawiają mi frajdę. Asfalt był suchy, gładki, a każdy zakręt dawał ten dobrze znany dreszcz. Nie goniłem czasu, po prostu jechałem, ciesząc się każdym kilometrem, każdym oddechem. To był ten moment, kiedy człowiek naprawdę czuje, że żyje. Do Dobczyc dotarłem w świetnym nastroju. Słońce odbijało się w tafli jeziora, a ja zatrzymałem się na chwilę, żeby napić się kawy z termosu i po prostu popatrzeć przed siebie. Cisza, spokój, kolory, zapach jesieni. Wszystko było na swoim miejscu. I pomyślałem sobie tylko jedno. Tak właśnie powinna wyglądać każda podróż.
Cześć, ja jestem Sebolazty, a ty oglądasz kanał Mototrips. Witam Was serdecznie. Zrobiliśmy dzisiaj małego tripa jesiennego w kierunku Kasiny, w kierunku później Rabki, a później może przelot gdzieś w okolicy Lanckorony i do domu. Dzisiaj chciałem zrobić małe podsumowanie wyjazdu, a jesteśmy w tych pięknych okolicznościach przyrody i to nie dlatego, że było to zupełnie przypadkowe, ale to jest miejsce, w którym kilka miesięcy temu, właściwie nawet w zeszłym roku, zrodził się pomysł wyjazdu do Kapadocji. Generalnie pomysł zrodził się na wyjazd gdziekolwiek po wyjeździe do Rumunii w zeszłym roku i po zrobieniu prawa jazdy postanowiłem gdzieś pojechać. Pojechałem do Rumunii. Wszyscy stukali się po głowach. Co ty, chłopie, dopiero odebrałeś prawo jazdy, już taki kawał, zabijesz się, jesteś nieodpowiedzialny. No ale jak widać, żyję dalej. Jestem 28 tysięcy kilometrów dalej <laughs> od momentu zrobienia prawa jazdy w zeszłym roku. I co? No i wygląda to tak, że po Rumunii sobie tutaj przyjechałem. Ten piękny dobczański klimat. Posiedziałem nad rzeką, posłuchałem jak szumi i no i zaczęło się wymyślanie. Zaczęło się wymyślanie i obmyśliwanie różnych różnych chwil i tego, że trzeba gdzieś jechać, w przyszłym sezonie wyruszyć. Początkowo był to pomysł na wyjazd na Bałkany. No bo jak już wieść niesie, z Rumunii musiałem szybko zjeżdżać, bo był plan jechać na Rumunię i na Bałkany w zeszłym roku, ale musiałem zjeżdżać, ponieważ pogoda już się zaczęła robić coraz gorsza. Zaczął padać deszcz. I nie zapowiadało się, żeby się to polepszyło, dlatego też postanowiłem wracać. Stąd też pomysł, żeby dokończyć ten wyjazd i pojechać na Bałkany. No więc tak było. W późniejszej fazie rozmyślań właśnie w tym miejscu zrodził się chytry plan. Tak pomyślałem, no kurczę, Bałkany to Bałkany można sobie zrobić kiedy się chce, bo to nie jest tak daleko. Na przedłużony weekend można przejechać i tyle. To może gdzieś dalej. Może do Turcji. Może do Azji. Azja na motocyklu brzmi fajnie. Klikalna. <laughs> Aczkolwiek to dalej Turcja, no ale Azja. No i tym sposobem zaczęło się planowanie już takie głębsze w tym roku. No i tyle, no. Został opracowany plan wyjazdu na około 7-8 tysięcy kilometrów z miejscówkami, z noclegami, z rzeczami, które chciałbym zobaczyć. No i tyle, no i doszło do skutku i wyjazd się udał i uważam, że warto. Jeżeli ktoś jeszcze myśli nad takim wyjazdem, to powiem szczerze, bardzo warto, polecam, jedźcie, zobaczcie. Turcja nie jest straszna, Turcja jest bardzo fajna, bardzo motocyklowa, jest niewielki ruch, bardzo dobre drogi. No drogi zjadające opony, bo tam jest taki rodzaj asfaltu, także trzeba się liczyć z tym, że kupując nowy komplet, no to będziecie mieć po powrocie tak na dojeżdżenie jeszcze do końca sezonu, ewentualnie na początek przyszłego. Co jeszcze? W ogóle plan był taki, żeby jechać samemu. Żeby jechać samemu, ja miałem zaplanowane noclegi na dziko, miałem zaplanowane różne takie rzeczy, które no stricte były pode mnie, prawda? Nie po to, żeby z kimś jechać, tylko pode mnie. Ale pomyślałem, że w sumie taki pierwszy dłuższy wyjazd, no to zrobimy to w ten sposób, że no, znajdę kogoś i z kimś pojadę. No i jak się okazało, kogoś znalazłem i całkiem spoko było na początku.
Oczywiście, no, nikogo nie obrażając, pozdrawiam Kamil. Natomiast no, raczej jestem samotnym wilkiem i jeżeli już coś sobie zaplanuję, no to chciałbym jechać tak, jak ja chcę, nie dostosowując się do tempa, nie dostosowując się do ilości przejechanych kilometrów, nie dostosowując się do tego, czy ktoś chce spać na dziko, czy nie, czy ktoś chce coś zobaczyć i tak dalej. Dla mnie to był wyjazd typowo motocyklowy, zresztą tak jak każdy. Ja na takich wyjazdach nie zwiedzam, ja oglądam sobie z daleka. Jest fajnie, jest wszystko ok, jedziemy dalej. Natomiast rozumiem, że nie każdy ma taką potrzebę, więc na przyszłość, jeżeli ktoś jest samotnym wilkiem, jeżeli ktoś lubi jeździć samemu, jeżeli ktoś nie lubi się dostosowywać, ewentualnie nie chce się dostosowywać, bo ma jakiś tam plan wyjazdu, no to jedźcie sami, bo naprawdę nikt was nie porwie, nikt wam nic nie zrobi. Nawet śpiąc na dziko w krajach na wschód od Polski jest to jak najbardziej wskazane. Ludzie są bardzo fajni, ludzie są bardzo przyjemni. Także polecam serdecznie. Co do kosztów. Koszty takiego wyjazdu to było około 13 dni, 13-14 dni. Sam wyjazd z paliwem, z przygotowaniem motocykla na początku, no bo trzeba było zainwestować jakieś tam pieniążki w opony, trzeba było zainwestować, może inaczej, bez tych inwestycji w opony, bez tego przygotowywania do wyjazdu, sam wyjazd, ile wydałem na samym wyjeździe. Nie rozgraniczam tego, że wydałem tyle i tyle na paliwo, nie rozgraniczam, że wydałem tyle i tyle na nocleg. Wydałem w sumie około 5,5 tysiąca złotych, wliczając wszystko. Jedzenie, spanie, noclegi, wejścia gdzieś, gdzie się wchodzi, czy wjazdy na jakieś parkingi, na jakieś miejsce, tak jak w Goreme. Myślę, że jak na 8000 kilometrów, a w tym jeszcze jest kurtka, którą zgubiłem po drodze, a wyszła 700 złotych. Także myślę, że w 4800 zł do 5000 taki wyjazd wychodzi. Także nie jest to jakaś wielka kwota, biorąc pod uwagę, że no jest to wyjazd życia tak naprawdę dla wielu i myślę, że spokojnie można sobie to tak zorganizować, śpiąc na dziko, żeby wydać około 4000 zł bez najmniejszego problemu. Także tyle tytułem podsumowania, tyle tytułem informacji wyjazdowych. Popatrzcie sobie jeszcze na te piękne okoliczności przyrody dookoła. Dziękuję za uwagę. No i co? Widzimy się w następnym filmie, pewnie już niebawem. Może jeszcze coś przez zimę się urodzi. Rzeka sobie płynie, a my lecimy dalej ku nowej przygodzie. Cześć!
Z Dobczyc ruszyłem w stronę Kasiny Wielkiej. Droga robiła się coraz ciekawsza, lekkie podjazdy, zakręty i widoki, które co chwilę zmieniały się jak w kalejdoskopie. Słońce przygrzewało, powietrze pachniało jesienią, liście złote, czerwone, aż chciało się zatrzymać i patrzeć, ale szkoda było przerywać jazdę, chociaż każdy jeden liść trzeba byłoby przykleić z powrotem do drzewa, żeby jednak ten sezon nigdy się nie kończył. Przez Mszanę Dolną i Rabkę przetoczyłem się płynnie, silnik mruczał idealnie, a góry wyglądały jak z pocztówki. W Makowie Podhalańskim zrobiłem krótki postój, kawa, parę głębszych oddechów i cisza dookoła. Słońce zaczynało się chylić, więc ruszyłem dalej przez Suchą Beskidzką w stronę domu. Droga powrotna była spokojna. Ciepłe światło słońca odbijało się w kasku, a ja czułem tylko wdzięczność za ten dzień, prosty, piękny i pełen jazdy. Taki, jaki lubię najbardziej.